Starsza pani podbija świat. Dogadynka piętnasta. Jak powiemy od części sto trzydziestej do części sto trzydziestej dziewiątej? From part one hundred thirty to part one hundred thirty-nine. From part one hundred thirty to part one hundred thirty-nine. Czyż ona nie jest przystojna? Czyż on nie jest przystojny? Czyż oni nie są przystojni? Is she not good looking? Is he not good looking? Are they not good looking? Kto ty jesteś? Kim pan jest? Who are you? Who are you? Pani Merkelowa pyta się pani Majowej, kto to za facet. Jak powiemy? Przepraszam, Tereso, kto to jest? Excuse me, Theresa, who is this? Excuse me, Theresa, who is this? A pani Majowa nie wie, więc się go sama zapyta. Przepraszam pana, kim pan jest? Excuse me, sir, who are you? Excuse me, sir, who are you? A pan Macron prawdomównie powie, jestem Emmanuel Macron. I am Emmanuel Macron. I widzimy, panie się bardzo ucieszyły. A jakby się zapytał, a dlaczego się pani pyta? Why are you asking? Why are you asking? A jak odpowiemy na wścibskie pytania, a co? Why? Why? On chyba jest z Polski. I think he is from Poland. I think he is from Poland. Oczywiście, że on jest z Polski.
Of course he is from Poland. Of course he is from Poland. Czy on mu przeszkadza? Czy on mu zawraca głowę? Oczywiście, że on mu przeszkadza. Oczywiście, że on mu zawraca głowę. Is he bothering him? Is he bothering him? Of course he is bothering him. Of course he is bothering him. On chyba jest bardzo cierpliwy. I think he is very patient. I think he is very patient. Co robisz? What are you doing? What are you doing? Dlaczego to robisz? Why are you doing it? Why are you doing it? Dlaczego oni to robią? Why are they doing it? Why are they doing it? Dlaczego oni się uśmiechają? Why are they smiling? Why are they smiling? Dlaczego zakręcasz, dlaczego wyłączasz klimatyzację? Why are you turning the air off? Why are you turning the air off? Dlaczego ona tego szuka właśnie teraz? Why is she looking for it right now? Why is she looking for it right now? Ona jej szuka, ale jej nie może znaleźć. She is looking for her, but she cannot find her. She is looking for her, but she cannot find her. O Maryli. Słuchasz jej? Oczywiście, że jej słucham. Are you listening to her? Of course I'm listening to her. O piosence. Słuchasz jej? Oczywiście, że jej słucham.
Are you listening to it? Of course I'm listening to it. Dlaczego tego słuchasz? Why are you listening to it? Why are you listening to it? Dlaczego ona na niego czeka? Why is she waiting for him? Why is she waiting for him? Czy mógłbyś na nas poczekać? Could you wait for us? Could you wait for us? Dlaczego na mnie nie czekasz? Why are you not waiting for me? Why are you not waiting for me? Oczywiście, że on na nią czeka. Of course he is waiting for her. Of course he is waiting for her. Dlaczego on na nich czeka właśnie tutaj? Why is he waiting for them right here? Why is he waiting for them right here? Gdzie ty tego szukasz? Where are you looking for it? Where are you looking for it? Dlaczego ona się na niego nie patrzy? Dlaczego on się na nią nie patrzy? Why is she not looking at him? Why is she not looking at him? Why is he not looking at her? Why is he not looking at her? Dlaczego się na mnie patrzysz? Why are you looking at me? Why are you looking at me? A jak powiemy, na co się patrzysz? Spokojnym tonem głosu powiemy, na co się patrzysz. What are you looking at? What are you looking at? Ale wściekłym tonem głosu to będzie oznaczało, co się tak gapisz. What are you looking at? What are you looking at? Czy ty tego szukasz? Oczywiście, że tego szukam.
Are you looking for this? Are you looking for this? Of course I am looking for this. Albo of course I am looking for it. Literujemy biedówko. B, I, E, D, O albo Polish O, W, K, O. B, I, E, D, O, Polish O, W, K, O. Powodzenia, szczęścia. Good luck. Good luck.